Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Michał kropka P L, a to jest kolejny odcineczek z Battlefielda trzy. Tym razem jesteśmy na mapie Szczyt Demawendu w trybie szturmu. Okej, dobra. A tak, sto pięć. Ja jestem super na jakimś niezłym zadupiu. A jesteśmy chyba w, akurat w tym, a nie, jeszcze nie jesteśmy w tym miejscu, że możemy sobie tam skoczyć na dół. Dobra. Jesteśmy obrońcami, nie możemy... Nie możemy pozwolić, żeby... Kurde. Tak by the way, to odblokowałem yy, tą broń, którą właśnie teraz gram i to jest... O cholera. Go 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 Power Rangers. Yy, to jest U M P czterdzieści pięć. Fajna broń, ciekawa, strasznie się fajnie z niej strzela. Ma strzał pojedynczy, serię i ogień ciągły. Bardzo dużo daje, zadaje obrażeń, co bardzo cieszy. Nie jest jakoś tragicznie. No co jest? Cholera. Ostatnio jakoś tak pomyśl-, pomyślałem sobie, że mi się chyba skill trochę polepszył. Nie, że jest, y, jeden jeden, ale ogółem tak jakoś lepiej mi idzie ostatnio. Jaki... O kurde. No nie. No po prostu nie. Dobra, szybko na dach. Szybko, go, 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 go. Jak tylko będą na-, zaraz zaskakiwali. Nie można im na to pozwolić. Już zaraz będą zaskakiwać wredne... O kurde. Czy to je... What the fuck? O, już idzie. Jeden. Oznaczony. Ok. A niech to szlak. Ehe, szybko, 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 szybko. Shit, zleczyło mnie.
Skąd? Jak to możliwe? A, w środku był. Wiecie, chyba technika na chwilę wezmę. I pozbędę się... Postaram się pozbyć tego... Ej, ja to mam cela. Kurczę, mam małe ścinki. Fuck, nie idzie mi coś. Mm, znam ten klan. Kiedyś, znaczy znam... Yy, kiedyś grałem z typami z tego klanu. Znaczy byłem po prostu na serwerze z nimi. Nie, że jakoś z nimi gadałem przez T E, Sign Life. Ne. Okej. Tryb. Shit. Tyk, jakiś tyk, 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 tyk. <clears throat> Też z tego klanu. Cholera. Nie, nie będę brał. Ja tutaj sobie stanę, jak tylko ci będą... Mam nadzieję, że zaraz mnie nikt nic tu nie zestrzeli. Właśnie trzeba ich oznaczać. Bo to ogon woda. Kurde, już myślałem. A niech to. Cholerstwo jest wszędzie. Mam nadzieję, że będziecie słyszeli dźwięki z gry, bo coś... Dobra, tak czy siak. No, zbliż się tutaj, zbliż, zbliż. Lol. Za wysoko. No, zestrzelony, super. To nadal nasz.
Shit, dobrzy są. No, setny level. Co ja będę? siedemnasty mam. Mm, niech to. Nie chciałem być tym. O, tutaj zaraz ktoś powinien wyjść. Nie, ta broń jest trochę słaba. Okej, dobra. Teraz jest troszeczkę lepiej. Nie no, muszę zmienić tą broń, bo w ogóle mi nią nie idzie. A nie chcę skończyć yy, jeden do... Proszę bardzo. <clears throat> Bardzo podobna jest do S K S-a trochę z wyglądu. Znaczy, może nie, że słaba broń, ale... Mogłaby, mogła być bardziej... Mogła być szybko strzelniejsza troszeczkę. Znowu z tego A E K mnie wzięli. Okej, dobra. Mm, wezmę, weźmy sobie S K S-a, bo zrobiłem w nim parę przemian, żeby był teraz na bliskie dystanse. Tak wiem, to jest karabin wyborowy i... O, jak to się zajebiście złożyło. Kocham teraz tutaj. Trzeba teraz jak najszybciej tam przebiec i czekać, aż oni do nas wbite zrobią. Tu się normalnie, ja tutaj zabiłem normalnie dziewiętnastu typa. On normalnie sobie tak tutaj... Tak, oj. dziewiętnastu poszło do piachu. Zapraszam. Tylko muszę sobie zmienić teraz celownik. Cholera. piętnastu typa. Niech któryś do diabła tu przebiegnie. Hmm. Bo jak to jest chwila?
Nie. Oni stąd idą. No to okej, dobra. Fuck. Ej, to moja kampa. Pier. Dobra, jeden poszedł. Cholera, nie musi być ten... Yy, ten celownik dal, dalszy. Leż cały czas. Kurde. Asysty same lecą. Ale mnie pięknie wzięło. No ja właśnie tak tutaj z dziewiętnastu typu zabiłem. Jaka snajpa wyjebana. Dobra, y, celownik dajemy sobie szybko, szybko, szybko. No tak, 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 dostosuj. Eee, S K S. S. Do, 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 do dzieła. Co? No dobra, przynajmniej ta luneta co chce. To tak jak ta mała skrzyneczka oznacza właśnie, gdzie oni się respią, to... Go go Power Rangers, trzeba tam wbić. O Jezu! Snajper. Nie no, przedarli się. Niedobrze. Jakbym wtedy nie zginął, to mogłoby wszystko się potoczyć inaczej. Mamy kaplicę. Nie tutaj, tutaj jest źle. Tu jest źle. Ale gdzie jest koszmar? O kurde, ile tam było typa, nie. Okej, to zrób im prawdziwe piekło. Właśnie Rock ostatnio wypowiadał się na temat wulgaryzmów w grach i ja też jestem tego samego zdania. Powinien normalnie mówić yy, w grach, jak jest P G osiemnaście, to... No to jest kurde! Jakim cudem? To jest niemożliwe. Dobra, inaczej. Nie idę środkiem, tylko pójdę naokoło bardziej. No co jest? Przecież tam kurwa da się dojść.
Dobra. Nie, nie idę tamtędy, ale nie ma innego... Super typ. Trochę się odkułem na nich. Aha, i tak źle. Dobra. Nie, ten to jest w ogóle na zadupiu. Nie, to ten, tego biorę. No fucking way. Pomyliły mi się. Hmm. O, to tu wtedy trafiłem ten śmigłowiec. Dobra, to teraz trzeba tam dobiec. Za późno otwiera to się spadochron. O, już tutaj. Nie, no to mamy kaplicę. Tam była jedyna szansa, żeby się odkuć tak jakby. Tutaj będzie trudno. Zwłaszcza, że to też jest karabin wyborowy, a nie snajperka. Tam jest. Przeładuj sobie i... Dobra. Jeszcze kolegę zgarniemy. No, gdzie koleżka? Z koleżka też nie żyje. Kurde. Boże, już się bałem. Tam był. Ale chyba go tak nie... Ale w momencie mnie zabił. Akurat się skończyło. Hmm, skończyła się gra i dla mnie życie. Hmm. Kończymy ten przepiękny szturmik wynikiem dziewięć do trzynastu.
I nie tak strasznie dużo do siedemnastego levela. Okej, ja się z wami żegnam. Oczekujcie następnego odcineczku z B F A trzy, jak i z B F A cztery może. Zachęcam też do dania lajka pod tym filmem. Naprawdę to jest... Bardzo zachęca również do, do kręcenia następnych odcinków takie lajki. Samo to, że oglądacie moje filmy, to wielki, gigantyczny plus. Dzięki. No to trzymajcie się. Cześć.